Jesteś uzależniony od tworzenia i wręcz widzisz w tym jakąś kompulsywność. Wiadomo, że potrzebujesz tego, ponieważ daje ci to, co ci daje, ale pytanie, czy to bywa dla ciebie czasem ciężkie? Czy to jest to coś, co potrafi cię zmęczyć?
Tak, no. <laughs> Szczególnie ta potrzeba. Bo już sam proces, jak się czymś zajmuję, czy nie wiem, jak piszę tekst do kawałka, czy jak nagrywam, czy jak gram, w tych momentach czuję się wolny. Wolny od lęku, wolny od myśli, wolny od siebie, wolny od swojego życia, wolny od problemów, wolny.
Mhm.
I oczywiście jest duże niebezpieczeństwo, że po prostu i dlatego też nie piję.
Mhm.
Bo wiem o tym, że mam dużą taką eskapistyczną tendencję i ja to wolę wrzucać właśnie w rzeczy twórcze, aniżeli w używki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo gdybym poszedł w to, to bym poszedł w to na grubo.